Chrystus zmartwychwstał, alleluja, prawdziwie zmartwychwstał, alleluja. Witam Was bardzo gorąco w odcinku, który nagrywam w czasie trwania ciszy wyborczej. I od razu muszę się Wam do czegoś przyznać. Ja chyba o tym nigdy nie wiedziałem, chociaż sam nie jestem tego pewien, bo czasami bywa tak, że człowiek coś wie i nagle mu to z umysłu, mózgu i głowy wylatuje. Oto kilkanaście dni temu przeczytałem artykuł na temat osłów. I dopiero w czasie tego artykułu spojrzałem na zdjęcia różnego rodzaju tych zwierzątek, czy z ciemniejszą skórą, czy bardziej jasną. I okazuje się, że na każdym tym zwierzaku jest krzyż. Na ten temat jest sporo wypowiedzi fachowców, ale też mnóstwo arcyciekawych legend, mówiących choćby o tym, iż osioł, który wiózł przecież Pana Jezusa ze świętą rodziną do Egiptu i z powrotem, otrzymał od Pana Boga taki dar, żeby na jego grzbiecie był krzyż, ponieważ ludzie byli, byli wobec tego zwierzęcia bezlitośni i osiołek wybłagał o taki znak, żeby jednak człowiek, patrząc na krzyż, był bardziej łagodny wobec osła. Gdy to nie skutkowało, to Pan Bóg nawet mu dał grubą skórę, żeby go nie bolały te baty, które otrzymywał od człowieka. Inna z legend mówi, że osioł był tak zapatrzony w Pana Jezusa, że podszedł pod sam krzyż, kiedy Pan Jezus umierał na Golgocie i na znak jego miłości do Pana Jezusa, która już była przecież przy samym żłóbku betlejemskim, padł cień krzyża i tak pozostał na zwierzątku. Ale to, co jest dla mnie bardzo w wymiarze teologicznym ciekawe, to to, że oczywiście Pan Jezus między innymi wjeżdżał w Niedzielę Palmową do Jerozolimy, a w Ewangelii według świętego Łukasza czytamy nawet takie zdanie: idźcie do najbliższej wsi. Zaraz przy wejściu do niej znajdziecie uwiązanego osiołka, na którym jeszcze nikt nie jechał. Jeszcze nikt nie jechał. Tak jakby ten krzyż mógł dosiąść tylko Pan Jezus, tylko Mistrz. Jeszcze nikt tak nie pokochał świata jak On. Na tym krzyżu Bóg pokazał swoje olbrzymie miłosierdzie. I tylko On mógł zbawić świat. I tylko On zbawia świat. A ja często widzę osła. Kiedy patrzę w lustro, ile razy mówię, parafrazując jeden z psalmów: Panie Boże, Ty znasz moją głupotę, a tak mnie kochasz. I chcę też za świętym Augustynem, patronem Leona czternastego powiedzieć: Twoim jucznym osłem się stałem. I właśnie w ten sposób jestem blisko Ciebie.
A jak już Augustyna wspomniałem, to chciałbym zerknąć w kierunku jego duchowego syna, czyli papieża Leona czternastego. Wśród wielu myśli, jakie krążą o nowym pontifeksie, ta z amerykańskiego Twittera bardzo mi się spodobała. A mianowicie ktoś, patrząc na ten już tygodniowy pontyfikat, stwierdził, że czuje się jak w Narni, która właśnie się rozmraża. Ten śnieg w tej Narni topnieje. Ci, którzy nie czytali Narni albo nie oglądali, to ja przypomnę, że w tej opowieści Lewisa, zresztą to jest bardzo fantastyczna książka, gorąco ją polecam. Ja w całości ją dopiero przeczytałem jako dorosły mężczyzna, jako ksiądz. Oczywiście czytałem tę książkę w warstwie chrześcijańskiej. Narnia w pierwszej części to jest kraina lodu przez panowanie złej królowej śniegu. Ale w pewnym momencie przybywa Aslan, który umiera i zmartwychwstaje. I ten śnieg topnieje i zaczyna się kraina pełna radości i pokoju. No i stąd pewnie to skojarzenie pewnego twitterowicza amerykańskiego, że powoli czuje, jakby ten lód w Narni topniał. Jeszcze, jeszcze poczekajmy na pierwsze decyzje i, i, i nominacje, aczkolwiek choćby dzisiejsza sobotnia prelekcja katecheza papieża Leona czternastego jest równie wybitna i fenomenalna, ale nie o niej będę mówił, dlatego że chcę na moment jeszcze przeskoczyć do pewnej nominacji, która wywołała euforię w świecie, szczególnie medialnym, a zwłaszcza wśród tych mediów, które są po lewej stronie. Oto trąbiły kilka miesięcy temu, że wydarzenie historyczne zadziało się w Stolicy Apostolskiej. Pierwsza kobieta, która osiągnęła tak wysoki szczebel w karierze kościelnej, została prefektem. Feminatywy zaczęły krążyć. Ona chyba nawet sama po włosku siebie tak nazwała, że stała się prefetką. Przepraszam, może nie tak. Kobietą, która zajęła funkcję prefekta ważnej dykasterii do spraw Instytutów Życia Konsekrowanego i Stowarzyszeń Życia Apostolskiego. Chodzi o siostrę Simon, Simonę Brambillę. Ale okazuje się już po tych miesiącach, że ta sprawa ma swoje także ciemne tło. Ja nie będę się wdawał w szczegóły. Jeżeli ktoś z Was zainteresowany jest tym, w jaki sposób odbywały się za jej zarządu różnego rodzaju wizytacje zakonów, to odsyłam Was do linku pod tym odcinkiem. Wcale to takie różowe i miłe nie było. Oto siostra Simona potrafiła wykrzyczeć do pewnej matki przełożonej, gdzie odbywała się inspekcja, na którą nałożono kary. I ta siostra przełożona zadała pytanie, ale przepraszam, za co? Konkretnie za co? Bo ja nie rozumiem.
I siostra Simona, przełożona, prefekt, prefekt, wykrzyczała: przecież wiesz, przecież wiesz za co. Przepraszam bardzo, ale w Kościele tak nie możemy funkcjonować. Po prostu nie możemy. Jeżeli jako przełożony chcesz kogoś ukarać, to musisz dać podstawy. Po to jest zrobione prawo kanoniczne, żeby pokazać dokładnie, jakie punkty twój podwładny sprzeniewierzył. Prawo kanoniczne kończy się nawet takim zdaniem, mniej więcej brzmiącym w taki sposób. Jeżeli pragniesz, żeby twój podwładny przeprosił za swój grzech, za złamanie prawa kościelnego, za błąd, to musi wiedzieć, za co został ukarany. A jeżeli nie będzie wiedział, to nigdy nie będzie mógł dojść do stwierdzenia winy w sobie i przeproszenia i doskonałego żalu. Prawo kanoniczne w Kościele, ja już to w jednym z odcinków mówiłem, jest po to, żeby miłosnym językiem porządkować to, co się dzieje w Kościele, bo jesteśmy tak wielką wspólnotą, że zawsze będą pewne napięcia, będziemy siebie ranić, będziemy doznawać krzywd i świadomych, i nieświadomych. I czasami trzeba kogoś zatrzymać, żeby pokazać mu, że tę krzywdę zadał osobom niewinnym. I bywa, że ktoś tego nawet nie widzi, ale po to jest prawo kanoniczne, że jeżeli należy kogoś ukarać, to należy mu wskazać poszczególne punkty. Myślicie, że tak bywa w Kościele? No nie bywa. Czasami jest tak, że ktoś otrzymuje jakąś karę i w zasadzie nie wie za co. Dlaczego o tym mówię? I teraz wracam do Leona czternastego. Ponieważ, przypomnę, on jest między innymi kanonistą. W Kościele wiele osób poczuło w ostatnim czasie upokorzenie, pogardę. Wiele osób, szczególnie w tradycyjnych wspólnotach, otrzymało kary. Wiemy o tym, że choćby sprawowanie mszy świętej, tak zwanej trydenckiej, zostało zawężone. I mnóstwo osób w zasadzie pyta się, ale dlaczego? Dlaczego? Bo tak, ponieważ w was jest taka i nie inna tendencja, słyszeliśmy, ale konkretnie wskażcie punkty w prawie kanonicznym, gdzie zrobiliśmy źle, żebyśmy mogli mieć żal doskonały. Ufam zatem, że papież Leon czternasty jako kanonista, jako teolog i filozof będzie próbował naprawić to, co wywołało olbrzymią krzywdę także wspólnotom tradycyjnym. Kardynał Miller zresztą powiedział, że ufa, że papież Leon znajdzie odpowiednie środki, żeby na nowo po Bożemu potraktować tych, którzy są przywiązani do mszy świętej trydenckiej. Jak będzie, zobaczymy, ale ta nadzieja w nas jest. I chciałbym teraz z wami zerknąć do fragmentu tego artykułu, który polecam pod spodem, właśnie tego zdania, które mówi o prawie kanonicznym i o tej precyzji, która jest potrzebna w Kościele i po to jest prawo kanoniczne w Kościele nam dane. Zanim jednak przejdziemy do tego punktu, chcę jeszcze o jednej informacji powiedzieć. Została ona wyjęta w niemieckojęzycznych portalach katolickich, w których przypomina się, że papież Leon czternasty jeszcze jako prefekt dykasterii biskupów, czyli za swojego poprzednika, w lutym dwudziestego czwartego roku w liście do biskupów niemieckich wyraźnie odrzucił postanowienia tak zwanego Soboru Synodalnego, który proponowali Niemcy w ramach drogi synodalnej Kościoła niemieckiego, w którym to świeccy mieliby poważny głos w kwestiach doktryny Kościoła. No i tam między innymi prefekt, czyli dzisiejszy Leon czternasty, mówił Kościołowi niemieckiemu kilka najważniejszych punktów. Prawo kanoniczne nie przewiduje Soboru Synodalnego. Odpowiednia uchwała niemieckiej konferencji episkopatu jest nieważna. Nie może zatwierdzić takiego statutu, który przysyłają Niemcy, moja dykasteria, której przewodniczę. Stolica Apostolska nie wydała mandatu w sprawie zwołania Soboru Synodalnego. Wszystko to brzmi bardzo optymistycznie i ta nadzieja wobec papieża Leona czternastego się umacnia. No i teraz przechodzę do tych kilku punktów, o które mówią o prawie kanonicznym. Jak należy je w Kościele stosować, kiedy ma się wobec kogoś jakieś zarzuty. Te punkty prawa są po to, żeby językiem miłości dojść do prawdy, żeby ten człowiek zrozumiał, jakie ma zarzuty i dzięki temu mógł mieć żal doskonały. Tak to funkcjonuje. Zresztą dzisiaj Leon czternasty wypowiedział się a propos doktryny i o tym, że ona rzeczywiście jest prawdą, ale czym innym jest głoszenie prawdy, która pozostawia wolność sumienia, bo sumienie musi samo dojść do tej prawdy, którą głoszę, a czym innym jest indoktrynacja, czyli na siłę będę wpychał do twojego umysłu i serca prawdę. Człowiek ma prawo do tej prawdy dojrzeć. Tak mniej więcej Leon czternasty mówił. Więc proszę zobaczyć, kolejna złota myśl papieska. Natomiast proszę zobaczyć, jak my często funkcjonujemy choćby w świecie internetu. Obelgi, kalumnie rzucane, przekonujemy się bez miłości, indoktrynujemy, bo po mojej stronie jest racja, a nie po twojej. I potrafimy się wzajemnie szkalować, nawet wewnątrz Kościoła katolickiego. I teraz przechodzimy w końcu do tych kilku zdań artykułu spod tego linka. Prawo kanoniczne, nie tylko opinia, ale w pełni rozwinięty system prawny, nie pozostawia miejsca na dowolną interpretację, nie przewiduje, że ludzie muszą intuicyjnie wyczuwać stawiane im zarzuty. Wręcz przeciwnie, wymaga, aby każde oskarżenie zostało spisane jasno i jednoznacznie, tak aby osoba zainteresowana mogła w pełni skorzystać z prawa do obrony.
Wracając do tej siostry, która jest prefektem, no nie można tak mówić siostrze przełożonej, która pyta się, ale za co kary mnie spotkały? Sama powinna się tego domyśleć. I okazuje się, że w historii Kościoła w ostatniej dekadzie wiele osób ukaranych mówi podobnym językiem. Ja czasami nie wiem, za co dostałem karę. To mówią także niektórzy biskupi. Więc papież kanonista, ufam, zrobi z tym porządek. Po prostu ufam, że tak będzie. Niech Pan Bóg was błogosławi. Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen.